Dawniej wierzono, że właśnie te wiedźmy, wszystkie czarownice chodzą po zioła w pełni księżyca. No z dwóch powodów tak naprawdę logistycznie.
Było jasno?
Było jasno, to jest pierwszy powód. <laughs> Łatwiej było zobaczyć rzeczy. Ale drugą rzeczą jest to, że ten księżyc faktycznie te ciecze po prostu podciąga do góry. Więc jeżeli my chcemy zebrać liście danej rośliny, no to warto to zrobić w pełni księżyca. Z kolei, jeżeli chcemy sięgnąć po korzeń, no to bez sensu po niego sięgać w pełni księżyca, bo on te soki wyciąga do góry, więc lepiej poczekać na nów, kiedy te soki spokojnie grawitacyjnie opadają sobie w stronę po prostu jądra ziemi. I wiecie, to da się wyobrazić, wyjaśnić fizycznymi totalnie mm, zjawiskami.
Zjawiskami.
I jest to potem takie, no okej, przecież to ma sens.
Mhm.
No ale dawniej, kiedy my wiele rzeczy tłumaczyliśmy sobie magią, czarami, różnymi nadprzyrodzonymi zjawiskami, no to gdzieś to się właśnie do tej pory nam nadal zaciera. To takie podejście, że a, bo w pełni to tam, no właśnie, to tylko czarownice gdzieś mogą wychodzić i, i że to w ogóle bójda jest, nie? Że, że to ma jakiś tam na nas wpływ.